Siemano, z tej strony Darcio, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrecenzuję wam niedawno zakończoną w mandze sagę Granoli. Serdecznie zapraszam. Jeszcze na wstępie chciałem zachęcić cię do dania subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużenia zapraszam do oglądania. Dobra, ogólnie niedawno został wydany osiemdziesiąty siódmy chapter Dragon Ball Super. Jest to ostatni rozdział sagi Granoli, jakby ktoś nie wiedział. Jeśli ktoś z was nie wie, pół roku temu zrecenzowałem sagę Moro i tutaj serdecznie chciałem zaprosić na tamten film, bo myślę, że wyszedł całkiem spoko. I dzisiaj wreszcie przyszedł dzień, w którym omówimy sobie ostatnią jak na razie sagę Dragon Ball Super. No to lecimy z recenzją. Jako pierwszy temat chciałbym zaczepić postać Granoli, która dla mnie jest naprawdę bardzo dobrą postacią. Jego backstory jest czymś ciekawym, a jego postura jest tak cholernie badasowa, że nie mogę powiedzieć o nim nic złego słowa. Aczkolwiek życzenie, które wyraził do smoka, wydaje mi się bardzo dziwne. W sensie po prostu powiedział: uczyń mnie najsilniejszym we wszechświecie. I puf, działa? Moim zdaniem jest to trochę zbyt proste i przeczy całej filozofii smoczych kul. No ale dobra, niech wam będzie. W ogóle to jest kolejna osoba, która chce zabić Freezę. Naprawdę Freeza, nie wiem jak ty sobie robisz tyle wrogów. Idąc dalej, chciałem poruszyć temat nowej formy Vegety, jaką jest oczywiście Ultra Ego. Najpierw zajmijmy się pochodzeniem tej formy. Jest ona w dużym uproszczeniu formą zniszczenia. Jak wiemy, Vegeta trenował z Beerusem, co poskutkowało opanowaniem przez niego techniki Hakai, a potem właśnie Ultra Ego. Wyjaśnienie jak dla mnie świetne. Nie mam do czego się tutaj przyczepić. Design, chapeau bas, czapki z głów, moi mili. Moim zdaniem topka, jeśli chodzi o design transformacji. Te jego oczy, po których widać, że odpalił mu się tryb destruktora. Coś wspaniałego. I fajne jest też to, że Ultra Ego jest jakby na równi z Ultra Instynktem Goku. W ogóle zauważyliście, że Goku poszedł bardziej w siłę aniołów, a Vegeta bardziej w rolę boga zniszczenia? To wiem, może kiedyś Vegeta zajmie miejsce Beerusa. Goku w tej sadze ogólnie ponownie ulepszył Ultra Instynkt. W sadze Moro, jak pamiętamy, nauczył się go kontrolować. Natomiast w sadze Granoli przebudził tak zwany prawdziwy, czyli ten True Ultra Instinct. Forma ta jest w sumie tym samym, ale jednak nie do końca, ponieważ w podstawowym Ultra Instynkcie użytkownik musiał utrzymywać cały czas powagę, a tutaj w True Ultra Instynkcie użytkownik uwalnia całe swoje emocje. Szczerze podoba mi się to, ale to już bym wolał, żeby ten Ultra Instynkt został taki, jaki był od sagi Moro. Wiecie, nic w nim już nie zmieniać, po prostu siłę zwiększać, a nie kolejną transformację robić. Gas, czyli w sumie główny antagonista tego arku. On jest dla mnie taki nijaki strasznie. Też wypowiedział życzenie do smoka o bycie najsilniejszym. Tak szczerze to nie podoba mi się ta w ogóle postać Gasa. W ogóle jak ostatni chapter wyszedł, to ja pamiętam, jak zobaczyłem go w zniszczonym ciele. To akurat było coś świetnego. Rozpadające się ciało Gasa w mandze miało tyle szczegółów i było to tak dobrze zrobione, że aż... Nie, Piękne to było. dziesięć na dziesięć ta scena była. No i ostatnią rzeczą, jaką sobie omówimy, będzie Black Frieza, który pojawił się w sumie z dupy i okazał się najsilniejszy. Samo to, że siedział w jakiejś lepszej komnacie ducha i czasu dziesięć lat, to jest naprawdę niezłe wytłumaczenie jak na Dragon Balla. Kupił. Ja to kupiłem. O samej formie nie będę się jeszcze wypowiadał, bo wolę być na razie neutralny. Jeszcze jako taki bonusowy plusik bardzo cieszę się z powodu dodania Bardocka do historii. Naprawdę, jak Goku o nim się dowiedział, to była piękna scena. Za to właśnie kocham tę sagę. Podsumowując sagę Granoli, oceniam dziesięć na dziesięć. Moim zdaniem najlepsza saga Dragon Ball Super do tej pory. Drugie miejsce zajmuje saga Moro. Nie będę tutaj owijał w bawełnę, no po prostu najlepsza saga. Bawiłem się niesamowicie podczas czytania, a przecież o to tutaj głównie chodzi. Na dziś to by było tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw po sobie proszę subskrypcję oraz like. Widzimy się niedługo. Bye!